Zastępstwo.
Hej, co się dzieje z naszą panią? Zazwyczaj się nie spóźnia.
Myślę, że wygrała na loterii i już nigdy nie wróci. Mój wujek też raz wygrał i kupił sobie wyspę.
Fajnie jest mieć pływającą wyspę.
Mam nadzieję, że nie dadzą nam zastępstwa.
<laughs> Przy naszym szczęściu będzie stara i brzydka, ze sztuczną szczęką i włosami w uszach.
No jasne, spójrz, ma chyba ze sto lat. <laughs>
Zechciejcie mówić troszkę głośniej, mam kłopoty ze słuchem, tak. Jeśli się nie mylę, mieliście mieć teraz lekcję geografii.
Pobiegnę po mapy, proszę pani.
O, jakże to dlaczego gwałtownie opuściłeś ławkę?
E, ja tylko chciałem przynieść mapy.
Cóż to za przedziwne obyczaje? Nie wolno podnosić się bez pozwolenia, zapamiętajcie! Pan tam, jak pana godność?
O, o, Klofas, proszę pani.
Znakomicie, Hilary, proszę udać się po rzeczoną mapę.
Tak! <laughs> Dziękuję, proszę pani. <laughs>
Ale proszę pani.
Dosyć! Z żalem zauważam, że mam do czynienia z uparciuchem. Bardzo dobrze, jak ci na imię?
Hmm, Ananiasz.
Armand, oczywiście zapamiętam. Zatem, Armandzie, radzę ci nie zwracać na siebie publicznej uwagi. Dziękuję ci, mój Hilary, i gratuluję zręczności. Tak, zapiszcie temat. Pięć kratek od marginesu. Pochodzenie kontynentów.
Co ona tam pisze?
Nic nie widzę, strasznie małe litery. Proszę pani! Proszę pani!
Nie słyszy. Naprawdę jest głucha jak pień.
W takim razie możemy z tego skorzystać.
E? Słyszycie ten dziwny odgłos, dzieci? Coś jakby ulatniający się gaz. O, prędko! Opuśćcie klasę! W klasie ulatnia się gaz. Trzeba koniecznie ewakuować szkołę.
Ciekawe, niczego nie słyszę. A poza tym, droga pani, w naszej szkole nie ma gazu.
Ja... Y, proszę mi wybaczyć.
Na łagodną to ona raczej nie wygląda.
I strasznie pluje przy mówieniu. Nawet w Anglii podczas wakacji nie byłem tak przemoczony.
A mnie się podoba.
W każdym razie zbyt drobno piszę, popsuję oczy i skończę jak Ananiasz.
Będziemy udawać, że przepisujemy. A co nam szkodzi? To nie jest nasza pani, więc... Jasne, masz rację. Będzie trochę niezłej zabawy.
Powariowaliście, czy co?
No, chyba trochę przesadzacie.
Ach, daj spokój, Ananiasz. Nie widzisz, że Kleofas odbiera ci właśnie pozycję pupilka?
<laughs> To nieprawda! Wcale tak nie jest. To ja zawsze będę pupilkiem! <laughs>
Co ma znaczyć ten cyrk?
Armandzie, spóźniasz się, żeby znów zwrócić na siebie uwagę? Przepisujcie w ciszy, zaraz wracam.
Ej, mógłbyś usiąść. Co, masz ojca szklarza?
No, przesuń się, zasłaniasz całą tablicę! Uciszcie się w końcu, dobrze? Gotfryd, w tej chwili wracaj na swoje miejsce.
A ty czego się drzesz, paplo jedna?
Uważaj!
Brawo, brawo! I to ma być przepisywanie notatek w ciszy? A ty, skoro już tak uwielbiasz błaznować, możesz to dalej robić, ale w kącie i żebym cię więcej dzisiaj nie słyszała.
<laughs> To jest naprawdę niesprawiedliwe. Powiem wszystko mamie i tacie i wtedy zobaczycie.
Młody człowieku, proszę jeszcze o twój zeszyt. Napiszę słówko do twoich rodziców, a jutro chcę widzieć ich podpis.
Ananiasz ma karę?
Uważam, że mieliście dosyć czasu na przepisywanie. A jutro napiszecie z tego sprawdzian.
No to wszyscy mamy jedynki gwarantowane.
Dlaczego? Ja sądziłem, że Gotfryd zdążył przepisać.
Nie zdążyłem. Myślisz, że łatwo jest pisać na stojąco? No to się mylisz.
Trzeba zdobyć zeszyt od donosiciela. To nasza jedyna szansa.
Hej, Ananiasz! A, nie wolno mnie dotknąć, mam okulary!
Nikt cię nie chce bić, kujonie.
Hmm?
Chcemy tylko pożyczyć zeszyt, żeby przepisać dzisiejszą lekcję.
Nie, nie ma mowy. Mam przez was uwagę w zeszycie i czeka mnie bardzo trudna rozmowa z rodzicami.
A jak coś wymyślimy z tym zeszytem, to zmienisz zdanie?
Ciekaw jestem, co wy takiego możecie wymyślić.
Bez obawy, zna się te sposoby na podpisy tu i tam.
A.
Co za pech! Wszystkie szuflady pozamykane na klucz.
Ale musisz znaleźć jakiś wzór podpisu mamy, bez niego niczego nie podrobię.
No to przekichane. To wszystko przez nią. Gdyby nie ona, byłbym dalej pupilkiem i nie siedzielibyśmy tutaj.
Ale wiesz co? Ona jest nowa i nie zna podpisów naszych rodziców. Zróbmy jakiś gryzmoł i tak się nie połapie.
No jasne, właśnie, że też o tym nie pomyślałem.
A.
Dzięki, koledzy. Sam nie wiem, co bym bez was zrobił. Przepiszcie i potem mi oddajcie.
Super, dzięki. Fajny z ciebie kumpel, Ananiasz, wiesz?
Hmm.
Strasznie była trudna ta wczorajsza lekcja.
Musiałem wiele razy przeczytać, bo nic nie rozumiałem. No i nauczyłem się jej przypadkowo na pamięć.
Prawdę mówiąc, wszystko udało się dzięki Ananiaszowi.
Racja. I fajnie, że już nie jesteś pupilkiem naszej pani.
Ech, drobnostka. Kumple muszą sobie pomagać.
Gdzie ty się tak pchasz?
Muszę siedzieć dalej. Mam dosyć. Ona pluje na mnie przez cały dzień.
Cóż to wyglądasz na zdenerwowanego? Usiądź bliżej mnie, będę miała na ciebie oko. Dobrze, wyciągnijcie kartki i zaraz napiszecie sprawdzian z wczorajszej lekcji.
Dobrze, proszę pani.
Masz odpowiedź na dwunaste pytanie?
Kujonie, co robisz?
Skończyłem i robię, co mi się podoba. O, popatrz.
Proszę to oddać. O, znakomicie! Podczas przerwy zostaniesz w klasie i przygotujesz dzienniczek.
Mam to gdzieś.
Niech sobie nie myśli, nie będziemy go wyciągać z opałów za każdym razem.
Bądź rozsądny, Armandzie, i pracuj spokojnie.
Najłatwiejszy sprawdzian w moim życiu, serio.
No, to prawda. Kiedy nauczyciel jest głuchy jak pień, można sobie łatwo podpowiadać.
Nie miałem takiej potrzeby, znałem wszystkie odpowiedzi. Bułka z masłem. <laughs>
Za moich czasów było zupełnie inaczej. E, co ty kombinujesz z tym klejem?
Jak to co? Taki mały żarcik. Mówiliście, że trzeba skorzystać z nieobecności naszej pani.
Przestań!
Przestań już!
Nie rób tego!
Właśnie, że tak. Zaraz zobaczycie, będzie wesoło.
Uwaga, idzie!
<laughs>
Ale co to ma znaczyć? Ach, klej! O! To niemożliwe! Widzę, że mam do czynienia z klasą małych żartownisiów. Jaka szkoda, kartkówki się zniszczyły. Dlatego jutro napiszecie je jeszcze raz.
O nie! Nie, nie!
Mój drogi Hilary, przykro mi, ale ty też napiszesz.
O nie, nie, to niesprawiedliwe!
Do licha, chociaż raz miałbym jakiś lepszy stopień.
No, wolałem, kiedy Ananiasz był pupilkiem. Przynajmniej sprawdziany pisało się tylko raz.
Ej, pójdziecie ze mną coś zjeść?
Ja nie muszę powtarzać na jutro.
Co za lizus, przecież było śmiesznie. <laughs>
Śmieszne, strasznie śmieszne, bo piszemy sprawdzian jeszcze raz.
No i wynoś się z naszej paczki, bo schodzisz na psy.
Wasza pani się spóźni, zaczekajcie na nią w klasie.
Dam ci bułkę z czekoladą, jak usiądziesz tu zamiast mnie.
No może, ale najlepiej ze dwie bułki i trzy croissanty.
Twardziel jesteś, ale zgoda.
Dzień dobry, kochani, siadajcie szybciutko.
O nie, już po sprawie.
Moi drodzy, koleżanka stwierdziła, że podczas mojej nieobecności nie byliście zbyt grzeczni. Pora przywrócić dyscyplinę. Ananiaszu, czy możesz pobiec po kredę, bardzo proszę?
E, proszę pani, ale to ja...
Nie, Kleofasie, nie zaczynaj od nowa.
Już lecę.
Dobrze, wracamy do historii. Otwórzcie książki na stronie dwadzieścia dziewięć.
Proszę pani, nie będzie pani zapisywała na tablicy, bo tamta pani wszystko nam pisała na tablicy.
O!
Proszę pani, czy będzie sprawdzian?
Jaki sprawdzian? Zaczynam tam, gdzie skończyliśmy. Bądźcie tak mili i nie przeszkadzajcie.
O!
Nie rozumiem, co się z nim dzieje.
Eee, to ze szczęścia, że panią znów widzi.
Ach.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie Best Film. Reżyseria i kierownik produkcji Dorota Bień. W polskiej wersji udział wzięli Joanna Domańska, Bożena Furczyk, Hanna Kinderkis, Ewa Serwa, Brygida Turowska-Szymczak, Aleksander Gawek, Mikołaj Klimek, Paweł Kołodziejski, Ireneusz Machnicki, Wojciech Machnicki, Jacek Wolszczak, Marcin Fortman. Tłumaczenie Ewa Kapsa.